Dobra, to
Miki, kamerę włączyłeś?
Tak.
Nagrywa? Mogę coś powiedzieć do YouTube'a? Jak coś, to Piotrek Włodarczyk pchał w każdej akcji.
Miki, wołam cię i wołam. Nagrywa się, nagrywa.
Nagrywa się. Ja już czekam.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Nowy czas będzie. Nowy czas będzie. Twoja piłka jest z góry. Noga, tora, ty gracz.
Szyszki dwójki, faul.
Faul dla Kakao.
Faul. Faul przy rzucie będzie ze mną. Faul jeden rzut.
trzy, dwa, jeden. Graj, graj, graj.
Ej, weź go do szyszek.
Dobrze, nic się nie stało, nic się nie stało. Krupek! Biegnij mu, biegnij mu! Mniej za trzy, mniej za trzy.
Dobry D, dobry D, dobry D. Brawo! Brawo, szukaj takich, szukaj!
Wiktor ma dwadzieścia dwa czy dwadzieścia jeden?
Dobry, dobry faul, dobry faul!
Ej? J J ma dwadzieścia dwa czy dwadzieścia jeden?
Tak, żeby nie rzucić.
Bo...
dwadzieścia dwa, ja tak chujowo tam piszę, chuj. Popraw się tam.
A, i drugi faul dla tych, dla Szyszek nawet.
Brawo, dobry wjazd! Szukajcie takich, szukajcie!
Jest sześć, jeden.
Oni, i to jest defense. Oni pracują w trójkę.
To jest on!
Oni w trójkę pracują w obronie, a wy każdy oddzielnie. I możecie tak robić, ale każdy musi dobrze kryć.
Faul Szyszek.
Ale mówię, że blokował ten. Oj, oj, oj! Dobrze, dobrze, Olek, łapy w górę, brawo!
pięć, cztery, trzy, dwa.
O, już, bo spadał jak chciałem.
Co? No to było cztery sekundy, ale zresetowałem, sorry.
Ej, J J! Szukajcie wjazdów, macie bardzo dobre wjazdy. Jest lockdown, jest lockdown. Dobrze, dawaj, dawaj! Dobre! Szukaj na lewo.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobry rzut!
Ale i tak nie powinno być, to nie było obręczy. Obręczy nie było. Ale gramy dalej, nie było się czas. Był czas.
Głupek ma.
Grajcie. Dobre, dobre, przed rzutem, brawo.
Przed, przed rzutem faul Szyszek, piłka z góry dla Kakao.
Twój, twój, luz, J J, luz. Dobrze, dobrze, nie, J J. J J, dobry, dobry był. Jaki jest wynik?
trzy, dwa.
Trzy, dwa. Ale mecz. Pchał, no pchał, Cwel, pchał, Roszczyk, Cwel.
Sam się zgubił, ty. Jeszcze leży na kolanach, ty.
Faul techniczny, wpisujesz teraz Nikodem Roszczyk. Nikodem Roszczyk wpisujesz...
Dobra, to drugi faul, tak?
Czekaj. Czekaj, Nikodem Roszczyk, tu jest i tu wpisujesz T. I, yy, będzie je, jeden rzut, co?
My mamy normalnie po technicznym pozycję, nie? Po technicznym.
Ej?
Jeden rzut y,
A to, na, a to jeszcze tu zaznaczyć, że drugi faul, czy jak?
To też jest jeden faul.
Dobra.
Kabina.
Roszczyk, dawaj powtórkę!
To...
Yy, tak, no bo była wasza piłka.
Ej, to wtedy przejmę walkę.
Jak oni mają pięć fauli?
No mają. No bo jeszcze techniczny zaliczyłem, to się nie liczy.
Ej, Roszczyk, jeszcze jeden i przegrywacie walkowerem, nie?
Jakim chujem oni mają pięć fauli, jak ja mam drugi dopiero zaznaczony?
Nie no, było na pewno pięć. O! Wydaje, no Franek.
J J szósty.
Brawo, mówiłem, szukajcie wiatru, szukają też.
J J dwadzieścia
Dobry team? Dobry, dobry, dobry!
piąty.
Dobry faul, dobry faul!
To Szyszki mają teraz piąty faul. Oni mają, oni mają dwa. Patrz.
No, dobra.
Yy, Kakao Gdynia ma dwa faule, a oni teraz mają piąty dopiero.
Olek, Olek, zmieniaj krycie, jak go masz.
No, cztery, cztery, dwa.
cztery dwa.
Ewentualnie idź na noga i stój, jakbyś prawie chciał go...
Dla? Jakim cudem oni mają pięć fauli?
No właśnie,
Dobra, no popojebałem.
No to są, no to do...
ty źle zrobiłeś. To Szyszki mają pięć fauli, a oni mają dwa.
I chyba sześć, bo teraz był szósty. Teraz jest sześć.
Nie, to, teraz
Teraz
Tak, teraz jest szósty, teraz jest szósty.
był piąty.
Teraz szósty, dobrze jest.
Dobra, mi się pomyliło po prostu miejscami, dobra.
sześć dwa. No widzisz, tu jest szósty. Nie, kaka, nie. Kakao dwa.
To w takim razie.
Kakao dwa i oni sześć.
Przekaż informację! Podaj dalej!